Sajnts Row, wideo recenzja. Najlepsze wideo recenzje zaraz po Klocuchu 12. Okej, cześć wszystkim. Dzisiaj jest wideo recenzja Sajnts Rowa, Rawa. No nie wiem, jak to się tam czyta, Raf, Row, nieważne. Tutaj mamy tak, jak zauważyliście, już jest po polsku, więc to dobrze, to jest plus tej gry, że jest po polsku. Ale ja włączę w takim razie sobie... Co ja włączę? No nie wiem, włączę coś i będziemy zaraz. No cześć. Dobra, zaraz tam się włączy. I fajne są te ładowania, bo się szybko ładuje bardzo. O, coś się włączyło. A, dalej, dobra. Ja mam takiego, jak widzicie, pana. Nie chcę. Otwórz te drzwi, dobra, nie, to nie. I tutaj mamy, tak, grafika jest super, fajna jest grafika, taka GTA-owa, żebym powiedział. Fajnie się skacze, można wejść na coś takiego. No ale przejdźmy do tego, do sedna. Tutaj mamy takie rzeczy różne, muszę wziąć sobie misję. O! Jakaś misja powrót do Steelport. Dobra, tego nie chcę oglądać. Przejdźmy dalej szybko, ja chcę akcja, będzie fajna akcja zająć.
All right, who's first?
Jak to pierwszy?
Picking up a girl named Kinzie Kensington. The Deckers are holding her on a barge on the river.
Ha, będziemy jeździć motorówką.
What's her deal?
Oleg says she was with the FBI.
<laughs> Fajnie.
The fuck you say?
Don't stress. She was kicked out.
So we're getting Shitty Fed.
Ale niestety nie ma dublingu.
Oh, don't start hating because we're getting a new girl.
Are you serious?
I'm not saying.
No i to jest minus tej gry.
I'm just saying.
Ale fajnie, fajnie,
I'm not jealous.
Who said jealous? That's all on you, girl.
że są fajne
Oh my god.
Flirt later.
teksty i takie tam.
Why was Kinsey booted?
I można motorówką jeździć.
Oleg didn't give me all the details, but he made it sound like Kinzie was about to out the syndicate, so the Deckers set her up for a fall.
I mamy mapę dużą, telefon mamy nawet.
Oh, I hope she's worth the hassle.
To jest takie miasto.
Only one way to find out.
Ja nie wiem, czy to jest Warszawa, czy co to jest.
You got to get on that barge.
No, nieważne. Jedziemy sobie dalej i tutaj mamy coś zrobić. Nie wiem jeszcze co, ale zaraz się dowiemy. O, strzelają. Fajne. <laughs> Strzelanina. Wow, wow, ale pojechaliśmy daleko. Wyjdę z tego czegoś. Postrzelamy. Ej, co ja mam? Paralizatora.
What the hell these guys wearing?
Seriously, Neo Cyberpunk fashion was so 3 years ago.
<laughs> Paralizatora mam.
What? Yeah, focus on fighting the thing.
Postrzelam do nich, bo oni też do mnie strzelają, to ja też będę do nich strzelał.
PT respect.
Puf, puf, puf.
That was easy.
Headshoty jak się zasada, to oni od razu prawie giną. Ale to jest słabe, ja chcę coś lepszego. O, to jest fajne pewnie. Wow, ale strzela.
Nice one, boss!
Dużo amunicji.
Tam jeszcze tamtego trzeba. Co jest? Trzeba to minus, bo się długo przeładowywuje. Ale plus, bo...
Kinzie Kensington?
Yep.
O, to to jest.
You don't seem that excited about being rescued.
Rozwiąż Kinsey.
I'm waiting to see who you're sent to kill me.
Dobra.
Girl quite a I like her.
Rozwiążemy ją. I ja wam powiem, że też ta gra ma plus taki,
So what do you want with me? Don't look like the feds.
We heard that you know some people who hate Syndicate as much as we do.
że oni się bardzo, o właśnie tak realistycznie przekręcają. Ale wyłączyło mi się. Dlaczego?
Well, the DeWinters are keeping Zimos a safe word.
Nie, tam filmiki. Nuda. A tego nie możemy chyba zabić, bo to jest nasz kumpel.
You got some style.
Coś, o coś dzwoniło.
Forgot to say thanks for freeing me.
Yeah, the Zemo guy makes two. Usually I get three people to help me.
I think I know someone who'd help, but I gotta find him first.
Puf. Za chwilę porzucisz jednego.
I'll call you when I have a location.
Co to jest?
You really do that?
Ze swoich zwolenników. Nie, dlaczego?
You ever been to one of these clubs?
A tam biegnie!
I look like I go to one of those clubs.
Dobra, to ja wsiądę.
I was just saying, you know, powerful guy, stressful job.
Gdzie to jest? <laughs> Nie wsiadł.
That's what I thought.
Shut up.
Wsiadaj. No dalej chodzisz, Jezu. Jak długo to się robi. O, można strzelać z samochodu, no to też plus. Że strzela się z samochodu, ale fajnie się przewracają i fajna jest grafika.
I love this.
W ogóle podoba mi się. I mamy takie podpowiedzi, to też jest fajne. Wszystko jest w ogóle w tej grze fajne. Oprócz tego właśnie, że bardzo długo się broń przeładowywuje. I w ogóle filmiki są nudne. Chcę tam wjechać.
How the hell are we supposed to find this guy?
Minus jest taki, że nie ma tak jak w GTA, że nie można wjeżdżać samochodami do budynków.
Shake people down. Someone's got to know where they're keeping our boy.
A tutaj trzeba tak wejść. Ale miał fajne majtki. Co jest? Nie mogę... A, tutaj mam wejść. Gdzie ja mam iść? Tutaj? <laughs> Ale ma fajne majtki. <laughs> Uf. Ta nie.
You're so fucked.
Pup, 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 pup. Ty, można to zniszczyć? No, więc widzicie? Znowu się długo przeładowywuje. Nie, nie można, to minus. Co jest?
Tell me where Zimos is, I'm gonna beat you stupid.
<laughs> Przesłuchaj. No dalej.
Yes! Oh, you gotta be kidding me. The manager's upstairs. Hey, no. Just take me.
<laughs> Zboczeniec jakiś normalnie. Uciekam, zabiję go najpierw.
Think they learn.
Ciebie też. A ciebie nie. Puf, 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 puf. Tutaj to jest.
I'm gonna make you lick the floor.
Tutaj będzie coś. Te fajne majtki. <laughs> Dużo ich tutaj jest. Ciekawe dlaczego. Przesłuchaj. No.
You the manager? I don't know anything. I'm just here for a bachelor party.
Jasne, Jasne. I tak się fajnie też można ich zabić. Jak się ich trzyma, nie? To można ich zabić, klikając F. Aha, strzela do mnie! Strzelają! O nie, znowu się przeładowywuje. No to widzicie, jaki to głupi minus. A to kto jest? Jakiś wieśniak.
Where's Zimos? What, if I say anything, the DeWinter sisters will cut me off.
No dalej. Ja chcę grać.
Anything, something else is getting cut off. He's in the pony barn. All right.
<laughs> Nie.
I can handle anyone.
Ale śmieszne. Tam też coś jest. <laughs> Patrzcie, jakie to śmieszne.
You ain't lost a step.
Przewróć się, ale poleciał daleko. Czekajcie, ma to jeszcze jakąś broń? A to co jest? Da się tym strzelać? Nie da się. A to są granaty. A granaty są zawsze najlepsze. Ale będę używać tego.
I never see this place again. It'll be too soon.
Ugh, remind me.
Dobra.
How we gonna find Zimos? Look for the cat in here who isn't excited to be eating a ball gag?
Or just look for the guy with the rhinestone Z on his back.
Fuck out of here, man. Oh, well, shit, that's convenient.
They went this way. Oh, shit.
Ha, będziemy jeździć na nim. <laughs> Haha, jeździmy. Ale śmieszne. A, on sam jeździ. A ja nie mogę tym sterować?
Maybe we should reassess this situation.
Ale głupie. Ale mogę strzelać, to fajne. Będę strzelał do tych tutaj. O, do tych. Ej, wybuchają. Ale fajne. Bardzo realistyczna gra. Chociaż trochę mniej niż GTA, ale też bardzo.
Can't this guy go any faster?
I don't think it works that way.
Oj, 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 oj. Tam też są następni. Śmietnik. Można strzelać do śmietników? Można. A ja tutaj przycelowywuję tak jak w innych grach, jak GTA. Nudne to było. Okej. Dobra, to była fajna gra, to był...
His name's Angel de la Muerte. He was Killbane's tag team partner until he went crazy.
<laughs> Patrzcie, ile tutaj ich jest.
Yeah, so Angel went crazy or Killbane went crazy?
I should probably look into that.
Będę do nich strzelał.
The point is, Angel hates Killbane more than you do.
O, wiem, jak będę ich zabijał, tak.
You should be willing to help.
Where do I find him?
That's the tricky part.
Puf.
The luchadors are attacking him at the gym right now. You should probably...
Ej, co jest? <laughs> Ja też się przeturlałem. O, nie przegrałem. No dobra, ale to jest koniec, bo widzieliście, jak się gra. Fajna gra bardzo. I tyle. Albo wiecie co, jeszcze wam coś chwilę pokażę.
His name's Angel de la Muerte. He was Killbane's tag team partner until he went crazy.
Haha, świra.
Well, until Angel went crazy or Killbane went crazy?
I should probably look into that. The point is, Angel hates Killbane more than you do. You should be willing to help.
<laughs> Ale i fajnie przejechałem.
Where do I find him?
That's the tricky part. The luchadors are attacking him at the gym right now. You should probably hurry before he gets killed.
Hej, no, ale bardzo realistyczne jest w tej grze,
Start with that?
You have too many questions.
takie naprawdę reality.
Hurry up, you're on the clock.
Że jest gra bardzo właśnie fajny ma jeżdżenie samochodem, można szybko jeździć.
Don't mention it. Like, ever.
Teraz mamy gdzieś tam pojechać.
Come on, Z.
Ja tam szybko dojadę, bo ja jestem fajny, bo ja umiem w to grać.
We gotta rescue the mount. I take it Saddle Up is out too?
Bo już grałem, no grałem w to już kiedyś. Chyba w Sajnts Rowa pierwszego grałem. No i tyle.
Like an action-adventure movie, citizens of Steelport are being
Ale nudna ta baba. Tutaj się zmienia tę muzyczkę. Plastik. Ale fajny samochód. Puf. <laughs> Hej, hej, hej. No. Ale ładnie śpiewa. A dzisiaj byłem w operze. I było fajnie nawet. Jadę dalej, jadę dalej. Ech. Dobra, wiecie co, bo mi się chce trochę siku, to ja pójdę, szybko się załatwię i zaraz wracam. No to zaraz jestem, cześć. Dobra, już jestem. Przyjechałem kawałek dalej, ale wiecie co wam powiem, nie chce mi się już tam jeździć, więc zrobimy jakąś fajną karambolę na koniec. O, będzie karambola, puhuhu. Nie, nic się nie stało. To jakąś inną fajną, taką, żeby wybuchnąć. Wybuchnij. Okej, to była karambola i Sajnts Row, Sztamrow. No to do następnej wideo recenzji. Cześć!